Witajcie, przychodzę z kolejnym odcinkiem. Standardowo rozpoczynam od raportu fiskalnego dobowego. Sprzedaż weekendowa, sto pięćdziesiąt sześć przesyłek, co wygenerowało cztery tysiące sześćset trzydzieści trzy złote przychodu. Już widziałem, że ten weekend taki słabszy, dużo, dużo słabszy, dlatego pracownika już nie goniłem do pracy w niedzielę. No jak widzicie, sto pięćdziesiąt sześć przesyłek to jest akurat taki siedem osiem godzin przesyłek pakowania, czyli tak normalnie oszacowałem, że pracownik przyjdzie i się idealnie ze wszystkim zmieści. No już widać ten poniedziałek, dzisiaj wtorek, środa, to już będzie, podejrzewam, bardzo, bardzo mała sprzedaż. Zobaczymy jak to, jestem ciekawy jak to będzie wyglądało w okresie świątecznym, czy ktoś w ogóle będzie kupował, jak to będzie wyglądało w okresie między świętami a Sylwestrem. To są takie ciekawe, y, okresy, który, z których tak naprawdę mam bardzo małe doświadczenie i nie wiem jak to, jak to się, jak, jak się mój sklep internetowy zachowa. O tak, jestem mega tego ciekawy. Aktualny przychód to dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta trzydzieści jeden złotych. I teraz tak, jakiś czas temu już w odcinku wspomniałem, że jeden Chińczyk nie przysłał mi produktów, to znaczy przysłał mi paczkę, ale brakowało praktycznie najważniejszego produktu, który chciałem od niego otrzymać. I mamy taką bardzo, no dość mocną przepychankę, bo ja mu piszę, że produktów nie otrzymałem. On mi pisze, że na magazynie sprawdził, że te produkty zostały do mnie wysłane. I teraz jest tak naprawdę słowo przeciwko słowu. Ja praktycznie zawsze, jak dostaję paczkę z Chin, odpa- stawiam, o właśnie, czyli brak produktów w paczce z Chin, temat dzisiejszego odcinka. I co możecie zrobić wy jako kupujący, żeby się przed tym w jakiś taki sposób zabezpieczyć? Po pierwsze, przychodzi do was paczka, czyli jak paczka wchodzi, czyli otrzymujecie ją, weryfikujecie oczywiście przy kurierze, czy ta paczka jest cała, czy nie ma żadnych uszkodzeń, czy nie ma żadnych braków, dziur, jakichś dziwnych zaklejeń taśmy, czy coś się tam nie wydarzyło z nią po drodze. Jeżeli z paczką jest wszystko w porządku, od razu bierzecie tą paczkę i kładziecie ją na wagę. Możecie nagrać film, możecie zrobić zdjęcie, czyli bardzo macie fajne odzwierciedlenie, bo tak naprawdę ta waga paczki mówi Wam wszystko. No ale przejdźmy dalej. Bierzecie tą paczkę z Chin, kładziecie ją na wagę, paczka na przykład waży dziesięć kilogramów. No i okej. Przechodzicie do dalszego etapu, czyli odpakowanie paczki. Ja praktycznie zawsze te paczki odpakowywałem, mm, nagrywając film. Czyli statyw ustawiałem, telefon odpalałem, pyk, odpakowywałem paczkę, drukowałem sobie listę, to co zamówiłem i odhaczałem sobie ptaszkiem, bez żadnych cięć, bez niczego, żeby Chińczyk w razie czego widział, co tam było w tej paczce. No i było to zazwyczaj, no jest to praktycznie niepodważalny dowód na to, że w razie czego jak w paczce coś brakuje, no to możecie wystąpić tam do, o zwrot pieniążków.
No ale teraz tych paczek przyszło dość dużo, bo tam jedna, chyba z pięć czy sześć paczek tak mi wpadło i po prostu chciałem szybko to posprawdzać, powystawiać, bo to już wiecie, okres przedświąteczny, nie nagrywałem filmów. Znaczy nie nagrywałem tej, tego momentu odpakowywania paczki. No ale paczka przyszła, zważyłem ją, no to już mamy jakoś tam powiedzmy... I przejdę może dalej, o, jak to, bo z Chińczykiem się kłócę. No i on mówi, że on mi to przesłał, ja mówię, że mi nie przesłał, przesłałem mu zdjęcie kartonu i mówię, że te wszystkie produkty, które mi wysłałeś, mówię, do tej przesyłki nie wejdą. I teraz pokażę Tobie, ile ważyła paczka. Paczka ważyła tyle i tyle kilogramów, te i te przedmioty ważą tyle i brakuje w paczce tyle i tyle przedmiotów, tak? No i jest niepodważalny dowód, po prostu trzeba przeliczyć na gramy. Można to w różny sposób ważyć, no bo yy, też chyba jak przesyłka idzie do Was FedExem na przykład, to ona jest dokładnie zważona. Czyli widzicie, jaka jest jej dokładnie waga na liście przewozowym. No i możecie to sobie potem porównać w razie czego na Waszej wadze. No i wtedy z Chińczykiem prowadzicie taką dyskusję. On się zapiera, że na magazynie na pewno zostało wysłane, na pewno zostało wysłane, a ja mu pokazuję wagę produktów, które mi wysłał, pokazuję mu wagę, pokazuję mu przesyłkę, pokazuję mu wagę tej przesyłki i pokazuję mu, że ten produkt, którego mi nie wysłałeś, powinien ważyć tyle i tyle i tyle. Czyli w tej paczce brakowało tyle i tyle kilogramów, powiedzmy, czy tam gramów. No i Chińczyk już jest zatkany, no bo macie ewidentnie dowód. Czyli nagrywać możecie otwieranie, ważyć paczkę, ważyć produkty i to, mówię, bardzo dużo odzwierciedla. Jak ja wybieram sobie sprzedawcę, od którego chcę kupić produkt, no to zawsze on musi mieć ten taki znaczek, widzicie, ten taki kartonik żółty z takim eską, czy to dolarem w środku i to jest tak jakby zabezpieczenie Was, no bo najpierw kupując produkt, na przykład płacicie za niego pięć tysięcy dolarów, czyli przelewacie te pieniądze i one nie trafiają bezpośrednio do Chińczyka, tylko najpierw trafiają do Alibaby. Czyli Alibaba, jeżeli sprzedawca się wywiąże, wy potwierdzicie, Alibaba da te pieniądze dopiero Chińczykowi. Czyli pieniądze trafiają do Alibaby, Chińczyk wysyła do Was towar, Wam się towar nie zgadza, no to występujecie z, no tam z jakąś, jak to się mówi? No po prostu rozpoczynacie dyskusję o tak, że Wam się towar nie zgadzał i że chcecie zwrot pieniędzy, no i Alibaba Wam powiedzmy zwraca, jeżeli przedstawicie tam te wszystkie dowody. Jeżeli Chińczyk Wam wyśle towar i on do Was trafi, Wam się wszystko zgadza, no to potwierdzacie, że się wszystko zgadza i transakcja jest dopięta. Czyli to jest takie jakieś takie ala dodatkowe ubezpieczenie Was. No wiadomo, Chińczyk może się w jakiś sposób jeszcze wykpić, nie, znaczy nie wiem w jaki sposób, no bo ja to zawsze zbieram cały materiał dowodowy, wszystko w razie czego wysyłam, to nie ma problemów, ale czasami jest dość dużo pracy z tym, no ale mówię, to są takie metody najbardziej Was zabezpieczające, bo mówię, trafiła mi się dzisiaj akurat taka sytuacja, dyskusja, już z Chińczykiem od trzech dni dyskutujemy i nie możemy dojść do porozumienia, także dzisiaj otrzymał cały materiał dowodowy i się musi streścić. Jeszcze pieniędzy mi nie oddał, więc sprawa jest jeszcze w toku.
I szybkie komentarze do komentarzy. A mówiłeś kiedyś, że szajsu nie sprzedajesz, a słyszę, że ta bielizna to szajs. Ja myślę, że, że AliExpress doda obok informacji na przykład cena z płatnością V A T w Polsce xxx złotych, a wszystko będzie zależeć od różnicy cen na Allegro i Ali. No poniekąd, znaczy zgadzam się ogólnie. A jeszcze tutaj chciałbym się odnieść, że szajsu, szajsu nie sprzedaję. Powiem Ci tak, dziewięćdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt pięć procent produktów, które ja sprzedaję, to jest szajs. Tak naprawdę, no bo sprowadzam produkty z Chin, no i wiadomo, to jest made in China, można powiedzieć. To nie jest jakaś tam mega super jakość, ale bardziej zależy o to, czy ty jako sprzedawca możesz ponieść odpowiedzialność za ten produkt. Czyli ja na przykład mam dużo produktów odłożonych, których nie sprzedaję, a które mógłbym sprzedawać, ale ewidentnie nie ponoszę, nie poniosę za nie odpowiedzialności z tego względu, że no bo wiem, że to jest badziewie. Wiem, że ja mam ładne zdjęcie, och, ach, piękne zdjęcie, wysyłam klientowi produkt, a on jest po prostu wykonany tak tandetnie i tak, i taka jest masakra, no że po, no wiecie, ja jestem pewien produktów, które sprzedaję, więc jeżeli klient do mnie dzwoni lub do mnie pisze, to mówię mu, że ten produkt jest taki i taki, i taki, z takiego i takiego tworzywa, taka może uczulać na przykład, albo no nie wiem, po prostu ponoszę za niego odpowiedzialność, mogę za niego zwrócić pieniądze, bo wiem, że mniej więcej sprzedaję to, co pokazuję. Czyli sprzedaję to w cenie powiedzmy dziesięć złotych, piętnaście złotych, no to kupujący musi z automatu wiedzieć, że to jest badziewie chińskie, tak? Szajs tak zwany. No. No i wiecie, o to chodzi, że ja, ja za ten szajs mogę ponieść odpowiedzialność, ale nie sprzedaję szajsu, za którego tak jakby no odpowiedzialności nie mogę ponieść, no bo wiem, że to jest badziewie i sam bym ewentualnie tam powiedzmy tego nie chciał otrzymać. Jakieś tam, wiecie, odpryski farby albo farba schodzi, bo już widzę, że jak przyszedł produkt, no to już z niego na przykład schodzi farba, no to nie będę go sprzedawał klientowi, bo jak zanim to dojdzie do klienta, to już ta cała farba zejdzie, no i klient będzie niezadowolony. Wiecie, o co chodzi. To tak może źle to ująłem, ale teraz doprecyzowałem troszeczkę. Bardzo, bardzo podoba mi się, podobają mi się ostatnie komentarze pod waszymi, pod moimi filmami. Jest to, to jest to, na co ja czekałem, czyli merytorykę, czyli coś, że coś mi wypominacie, że w jakiś sposób macie odmienne zdanie niż ja, że ci widzowie, który, którym ja pokazuję te zajawki, czyli te jakieś takie pomysły, można powiedzieć, na biznes, przychodzą ludzie, którzy na przykład się tym zajmują i wyrażają swoją opinię w danym temacie i to tworzy coś, coś, co jest najważniejsze i coś, co jest najbardziej potrzebne i coś, do czego ja chcę dążyć, czyli taką wartość. To jest dosłownie wartość, czyli każdy nowy, kto wejdzie, Chcę mieć tą świadomość tego, że, że on otrzymuje tą wartość na tym moim kanale i zaczyna to iść w dobrym kierunku. I właśnie teraz dwa takie komentarze na szybko. E, tak, odnośnie ostatniego live'a z tym ryczałtem i watem, to ładnie poleciałeś. Też się dziwiłem, czemu nie jesteś na ryczałcie, a może to wynikać z tego, że po prostu się pomyliłeś i nie wiedziałeś. Słucham Cię praktycznie od początku i byłem zdziwiony, czemu jesteś na liniowym, a nie na ryczałcie, jeżeli szukasz wysokomarżowe produkty. Przy obecnym limicie w zupełności Ci wystarczy na najbliższe lata i na wacie możesz być jednocześnie. Sprawdź sobie to wszystko, bo niestety pełno kasy straciłeś na dochodowym, a mogłeś przy tym zaoszczędzić tysiące złotych przy takiej sprzedaży jak twoja, jak twoja. Stawka to zaledwie trzy procent ryczałtu. W dobrym momencie został poruszony ten temat, bo akurat możesz przemyśleć zmianę tego na początku roku. Pozdro i powodzenia. Dzięki. Mega, mega komentarz, naprawdę. I myślę, że się przyda moim widzom i mnie zmotywuje do czegoś, o czym za chwileczkę powiem. <clears throat> Po pierwsze, zakładałem działalność gospodarczą jakieś siedem lat temu i y, po, musiałem być na tym, na tych podatkach, o których tutaj mówisz i byłem tego świadomy. Po prostu moja sytuacja akurat wymagała tego, żeby być właśnie w ten sposób opodatkowanym. No ale to mówię, to się nie będę zagłębiał, to jest historia. Ale jak ja założyłem działalność siedem lat temu, to również sprowadzałem produkty z Chin, ale nie sprowadzałem je, z, można powiedzieć, nie sprowadzałem produktów z Chin, tylko kupowałem je od pośrednika. Mój kumpel je sprowadzał, ja do niego pisałem, potrzebuję tego i tego i tego, mam dziesięć tysięcy złotych, jaką mi dajesz cenę? No taką i taką. I ja mu to, i on mi to sprowadzał, ja mu płaciłem i handlowałem tym na, tam na Allegro, wszędzie tym handlowałem praktycznie. I on, będąc właśnie, tak jak tutaj mówisz, żebym się znowu nie pomylił, bo mi się te słowa wszystkie mylą, ryczałcie, on co miesiąc wystawiał mi fakturę z innej firmy. Mówię, ty, mówię, o co ci chodzi? Bo on mówi, że limit był wtedy, nie pamiętam, sto albo sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli bardzo mały ten limitek był, a ja sam robiłem u niego zamówienia za jakieś, nie wiem, dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, gdzie on jeszcze kupę innych rzeczy sprzedawał i on miał firmę na siebie, na mamę, na tatę, na brata, na ku-, kuzyna, na wszystkich miał i on tam opłacał zusy. Ja nie wiem, jak to dokładnie działało, nawet nie chcę wiedzieć, ale wiem, że miałem faktury chyba od dziesięciu po prostu różnych firm. I ja byłem w tego świadomy praktycznie od samego początku, że jest ten ryczałt, że, e, że, że, że pieniądze mi uciekają. Ja też potem myślałem, że może na żonę, wtedy na narzeczoną założę firmę na ryczałcie, ale po prostu jakoś życie tak się potoczyło i nie żałuję. I od razu powiem, że byłem tego świadomy. A co do teraz tego, co się zmieniło, bo od nowego roku zmieniają się przepisy i na tym ryczałcie tam można mieć dużo, dużo, dużo wyższe, nie wiem, dwa miliony euro, tak? Czy półtora miliona euro, już nie pamiętam, czy, czy złotych, nie wiem, nie będę się zagłębiał.
Można mieć naprawdę mega sprzedaż i nagram o tym taki ala poradnik. Po prostu zlecę to firmie, żeby powiedziała mi wszystko w tym temacie i ja Wam to przekażę pod sklep internetowy w ramach jakiegoś tam takiego ala poradnika dla wszystkich, no bo to jest naprawdę, naprawdę jest dobry temat i to zrobię i za to zapłacę, no bo kupujecie ode mnie tam kursy, mamy jakieś tam jeszcze pieniądze z reklam, jakieś tam trzysta czy czterysta złotych już zarobiłem, także mogę te pieniądze zainwestować w content na kanale i myślę, że jak profesjonalista się w tym temacie wypowie i wszystko opowie, ja Wam to tylko powiedzmy przeczytam lub opowiem, no to będzie coś fajnego, coś wartościowego, kolejny fajny content na kanale. I jeszcze coś tutaj chciałem dodać. Aha, co do spraw księgowych, to zawsze jak do mnie piszecie maila, zawsze jak piszecie do mnie pytanie, czy zawsze jak piszecie do mnie komentarz, odsyłam do Infaktu, do tego czatu tam darmowego. Możecie tam o wszystko się pytać, tam siedzą księgowi, profesjonaliści i oni Wam odpowiadają na te tematy. Dlatego ja tego tematu omijam, ponieważ ja śledzę blogi jakieś tam księgowe, ale naprawdę wybieram tylko tematy, które mnie bardzo interesują i podrzucam je moim księgowom, żeby mi to wyjaśnili, czy można ewentualnie zastosować to w mojej firmie, żebym zaoszczędził. Ja się tymi rzeczami księgowymi aż tak nie zajmuję, no bo po prostu wychodziłem z założenia praktycznie od samego początku, jak prowadziłem działalność gospodarczą, z takiego założenia, że księgowy jest ważniejszy w firmie niż ja. I ja nigdy nie szczędziłem pieniędzy na księgowość, zawsze dobrze płaciłem i zawsze chciałem mieć najlepszego księgowego, który się na wszystkim zna, czy to się zna na kryptowalutach, czy to się zna na spółkach, czy to się zna na jakichś nowych technologiach, żeby się po prostu umiał mi wszystko rozliczyć, wszystko powiedział i żeby jeszcze za mnie myślał, żeby moja firma jak najlepiej zarabiała. Dlatego mówię, ja wszystko zrzucam na inne osoby, profesjonalistów w ten sposób. Tu mamy kolejny komentarz, dzięki za subskrypcję. Wchodzę w, wchodzenie w bieliznę odradzam każdemu, siedziałem w tym trochę, teraz mam kilka kont z różnymi branżami, powiem Wam tak, tyle zwrotów co w bieliźnie, tyle negatywnych ocen i tak dalej nie będzie w żadnej innej branży. Do tego zwrot przyjść, przyjąć musisz, teoretycznie rzecz nie będzie zniszczona, ale na sto procent przymierzana i użyta. Musisz to wyprać, a gwarantuję Wam, że, że to pranie nie przetrwa nawet ręcznego, <laughs> więc śmietnik. Prowizje chore, wymagania dotyczące parametrów jeszcze gorsze, w każdej kategorii wymagane. Prowizję obliczyłeś na oko, ale bardzo źle. Co do prowizji, prowizji Allegro, tak? Nie muszę liczyć na oko, bo zawsze Wam podaję ten kalkulator prowizji Allegro. Ja tam mówię, liczę praktycznie zawsze na oko, ale kalkulator jest dostępny dla każdego, możecie to w każdej chwili sprawdzić. To oczywiście była też zajawka. Podatki przy imporcie jeszcze gorzej, bo wychodzą dużo większe. Tu również podałem tak mega, mega przykładowo. Yy, I jak podałem tam tą kwotę dziesięć osiemdziesiąt pięć, no to potem zaokrągliłem ją praktycznie do piętnastu złotych, czyli dodałem tam jakieś dodatkowe opłaty, koszty i jeszcze tego typu różne, no bo, no bo nie mam czasu dokładnie analizować każdego przedmiotu, tylko daję Wam pomysł, zajawkę, żebyście sami usiedli i sami to sobie przeanalizowali. Taki content mam kanału. Sporo rzeczy przyjeżdża zniszczonych i krzywo uszytych w tandetnych foliach. Tu ja się zgadzam, bo sam u mnie leży około pięćdziesiąt jeszcze kompletów takiej bielizny krzywo uszytej, która nie nadawała się do wysyłki. Kasa wbrew pozorom bardzo mała, a zdarzały się dni, kiedy miałem więcej zwrotów niż zamówień. Czyli znowu mamy meryto- merytorykę, konkret, wiecie jedno zdanie, wiecie teraz tutaj drugie zdanie osoby, która ten produkt sprzedawała i może Wam to wybije coś, wybije Wam to ten pomysł z głowy i super. Jak ktoś chce klienta na raz i będzie liczył na bank, na brak negatywa czy zwrotu, to na krótką metę ok, ale na pewno jeżeli ktoś chce się profesjonalnie zająć na Allegro, to nie polecam, bo na dłuższy czas przyniesie to więcej straty niż korzyści. Mega. Mega komentarz. Są dużo lepsze, bardziej opłacalne i łatwiejsze branże niż to. Swoją drogą pokazywanie czyichś aukcji i produktów uważam za bardzo słabe. Pozdrawiam. Właśnie chciałbym się odnieść jeszcze do tego tutaj ostatniego zdania i chciałbym, żeby się wypowiedziała większa część tutaj moich widzów, może o tak, ponieważ nie wiem, w jaki sposób to zrobić, no bo rzeczywiście jest to słabe trochę pokazywanie, no ale mam taki content, mam analizę, mam porównanie. Na YouTubie są różne, nie wiem, różne kanały, które w jakiś sposób komentują inne kanały, inne sytuacje, a ja komentuję produkty. Produkty, które są w jakiś sposób na Allegro do wszystkich widoczne i dostępne, bo to praktycznie była najpopularniejsza aukcja. Tak, to była praktycznie, no to była najpopularniejsza aukcja, więc nie wiem, w jaki inny sposób mógłbym wam, wam tą wartość i te pomysły przekazać, no bo mówię, to jest wszystko dostępne. Każdy może wejść, każdy może, każdy może przeanalizować. Nie wiem. Też bym się czuł tak trochę dziwnie, jakby na przykład inny kanał opowiadał o moich aukcjach i analizował je, ale z drugiej strony ja jako ja mam bardzo otwartą głowę i praktycznie wręcz ten kanał jest założony po to, żeby poznać opinie innych ludzi, lepszych ludzi. Zawsze staram się otaczać też ludźmi, którzy są ode mnie mądrzejsi i którzy dużo więcej wiedzą. No mówię, no takim jestem człowiekiem, że lubię, no ja jestem tak, jak tak, nie wiem, kurczę, ja to mówię, ja jestem jak taki karaluch dosłownie, że przetrwam wszędzie i przetrwam wszystko.
Że jak się sytuacja polityczna zmienia, to mnie to aż tak nie interesuje, jak rozdawnictwo, no, duż, rozdawnictwo pieniędzy na przykład też yy, w oczy, wkurza mnie to, wkurza mnie to, jak przedsiębiorcy są tłamszeni, wkurza mnie podatki nowe, znaczy wkurza, nie wkurza mnie to, po prostu akceptuję to wszystko od razu praktycznie i się nie denerwuję, tylko przechodzę na tym do porządku dziennego. No i mówię, ciężko mi się, ciężko mi się tutaj jakoś ustosunkować do tego, do tego ostatniego zdania właśnie, bo, bo nie wiem, w jakim sposób miałbym to pokazać. Może napiszesz do mnie maila i mi podpowiesz, jak ty byś to widział, czy mam to jakoś, yy, nie wiem, nie wiem. Podrzućcie mi swoje pomysły i jestem dziś, jak po prostu jak wczoraj wrzuciłem odcinek, e, który oczywiście YouTube mi tam w jakiś sposób usunął, <laughs> na jakiś czas czy odcenzurował, tak też myślałem, że tak będzie, no ale trudno. E, to właśnie jak czytałem sobie komentarze, to aż mi się, aż mi się uśmiech na twarzy e, no, pojawił, no bo widzę, że wchodzą ludzie, którzy sprzedają, wchodzą ludzie, którzy są w jakieś... Nie wchodzą tylko ludzie, którzy interesuje ich ten temat, ale wchodzą też jakieś takie, można powiedzieć, grubsze ryby, które mają coś do powiedzenia. I do tego dążę. Także tyle na dzisiaj. Widzimy się pewnie jutro. Słyszymy się, o, pewnie jutro.